<clears throat> Przysadka mózgowa jest bardzo małym, ale wspaniałym gruczołem, który wiele osób nazywa trzecim okiem. Nikt nie ma trzeciego oka. W waszej głowie nie ma na nie miejsca. Przysadka nawet nie wygląda jak oko. Ona ma formę gruszki z małym otworem na wąskim zakończeniu i przypomina płatek. Wasz mózg jest kontrolowany poprzez funkcję tego potężnego gruczołu za pośrednictwem bardzo skomplikowanego systemu wydzielania hormonów. Przysadka, która jest gruczołem dokrewnym, wydziela hormon, który płynie przez mózg do szyszynki, innego gruczołu dokrewnego, który znajduje się blisko przysadki, u podstaw móżdżku i ponad kręgosłupem. Szyszynka, czy też szósta pieczęć, jest miernikiem odpowiedzialnym za wzmocnienie częstotliwości myśli, co umożliwia przesłanie ich do całego ciała. Przepływ hormonów od przysadki do szyszynki uaktywnia różne miejsca w waszym mózgu, co umożliwia odbieranie i utrwalanie różnych częstości myśli. Funkcje ciała są utrzymywane w harmonii za pośrednictwem przepływu hormonów od gruczołów dokrewnych do systemu krwionośnego. Szyszynka jest odpowiedzialna za utrzymanie tej harmonii. Hormony wydzielane przez szyszynkę stymulują wszystkie pozostałe gruczoły do wydzielania we wzajemnej harmonii swoich hormonów. W ten sposób tworząc balans hormonalny. Poziom tej równowagi jest określany przez częstotliwość kolektywnej myśli, która została odebrana przez system szyszynki. Im wyższa częstotliwość myśli, tym większe wydzielanie hormonów. Im wyższa częstotliwość, tym bardziej szyszynka będzie stymulowała przysadkę do wydzielania hormonów, co uaktywni wasz mózg do odbioru jeszcze wyższych częstotliwości myśli. Czyli podsumowując, jest to tak, im masz wyższej częstotliwości myśli, czyli im bardziej myślisz o miłości, jedności, że jesteśmy całością i wszystko jest jakby całe, kompletne, każdy jest inny, niepowtarzalny, tym więcej szyszynka wydziela hormonów. A jeżeli im bardziej jakby, jeżeli czujesz się radosny i jeszcze wejdziesz na ten poziom wysokich wibracji, no to ta radość się powiększa, powiększa, cały czas się powiększa, jak i każda emocja, bo dostajesz tyle, jakby, jeżeli masz pobudzoną szyszynkę, słuchaj, dostajesz tyle jakby tych hormonów, no trzeba jakby nad nimi zapanować, trzeba mieć też jakby czysty umysł, pracować nad tym, no to jest, że tak powiem, nasze życie, każdego z nas indywidualne i te ciało, to na co patrzycie, to jest świątynia mojego ducha I albo dbam o nie, albo nie. I albo się czuję dobrze, albo się czuję słabo. I to ja po prostu decyduję o moim samopoczuciu, to jak traktuję swoje ciało, to z kim się przyjaźnię, kim się otaczam, to ile mam przestrzeni dla siebie na to, żeby móc zajrzeć wewnątrz w kierunku mojego ducha. I zaglądając wewnątrz, zamykając oczy, możemy zobaczyć swoje światło. Ale nie za 5 minut, tylko ten proces jest troszkę dłuższy. Ale bądźcie wytrwali, bo jest to tak piękne widzieć to, że to my jesteśmy tym światłem i rozświetlamy ten świat, że to jest wyjątkowa sprawa. Dziękuję, kochani.